W czwartek 20 kwietnia Publiczną Szkołę Podstawową imienia Batalionów Chłopskich w Starych Zawadach odwiedzili pracownicy Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego z akcją pod nazwą Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny. Jest ona organizowana razem z samorządem województwa mazowieckiego i ma na celu uczyć najmłodszych uczniów, jak być bezpiecznymi uczestnikami ruchu drogowego.
Tutaj wysoka poprzeczka, więc już sięgamy po bardziej skomplikowane przepisy. Będziemy tutaj już wspominać o poruszaniu się na skrzyżowaniach, o ustępowaniu pierwszeństwa na tych skrzyżowaniach. No zawsze jak przy naszych wizytach przejścia dla pieszych, ale także ruch rowerem. Ten poziom wiedzy wzrasta wśród dzieci. Zwłaszcza przedszkolaki bardzo chłoną tą wiedzę i stosują później w życiu codziennym, dyscyplinują swoich rodziców.
Dzieci podstawową wiedzę już posiadają, a takie spotkania tylko ją utrwalają.
Jeżeli chodzi o naszą szkołę, to w ogóle te działania związane z bezpieczeństwem w ruchu drogowym są prowadzone od bardzo dawna. Bierzemy czynny udział w zawodach BRD od małego tutaj, tak jak więc od przedszkolaków. Dzieci mogą korzystać, tak jak mają teraz, z miasteczka ruchu drogowego. Panie z nimi wychodzą, jeżeli jest tylko już pogoda na zewnątrz, pokazują, jak przejść przez przejście dla pieszych, jak się poruszać. Klasy starsze, klasa czwarta zdaje kartę rowerową, więc te działania u nas są prowadzone już od dawna.
Świadomość związana z bezpieczeństwem na drodze, przepisami ruchu drogowego jest bardzo ważna. Dzięki takim akcjom jak ta świadomość wśród dzieci i ich rodzin rośnie.
Wiosna to spowodowało, że dużo osób wsiada na rower, na rolki, na hulajnogi, co jesteśmy tego chyba wszyscy świadkami. I bardzo dobrze, że od tych najmłodszych klas, tych najmłodszych uczniów, tą naszą młodzież uczymy, szkolimy, ale przede wszystkim jest taka prelekcja.
Podczas spotkania wszystkim uczniom zostały rozdane odblaski.